Witajcie drodzy widzowie w nowym odcinku. W tym odcinku zobaczycie, jak zrobić taki konkretny posiłek na masę. Kurczak z ryżem, brązowym ryżem, warzywami, z mieszanką chińską, czyli taki prosty, szybki kurczak po chińsku. Trochę po studencku. Pokażę Wam, jak zrobić trzy pełnowartościowe posiłki. To będą trzy boksy, zdrowe węglowodany, zdrowe białko i kwasy tłuszczowe. Kto będzie chciał zjeść na masę, to sobie trzy boksy zje jako trzy posiłki. Kto na redukcji jednego boksa może podzielić na dwa dania, a kto nie liczy nic w ogóle, też zapraszam, ponieważ ten posiłek jest po prostu zajebisty. Dobrze, mamy tutaj brązowy ryż, cztery razy po sto gramów, czterysta gramów razem, czyli na jedną taką porcję sto trzydzieści trzy. Mamy mieszankę chińską, tu jest siedemset pięćdziesiąt, czyli na jedną porcję dwieście pięćdziesiąt gramów. Pierś z kurczaka, tu jest sześćset gramów, po dwieście na porcję. Oliwa z oliwek sześćdziesiąt mililitrów, po dwadzieścia mililitrów zdrowych tłuszczy. Oprócz tego jeszcze przyprawy. Jak widzicie, wszystko łatwo dostępne w sklepie tuż za rogiem. Kurczak jedynie nie jest paczkowany, nie wiem jak u Was, ale u mnie w Tesco jest najlepszy kurczak w mieście. Tam w tym dziale panie z mięsnego dają najlepszego kurczaka. Także od czego zaczynamy? Najdłużej w przygotowaniu tej potrawy wychodzi nam gotowanie tego ryżu, to jest trzydzieści pięć minut, dlatego zaczniemy sobie od wrzucenia do gotującej się wody brązowego ryżu. Do gotującej się wody łyżka soli, karton ryżu, wszystkie cztery paczki, trzydzieści pięć minut. Następnie cały worek naszej mieszanki chińskiej. Potrzebujecie trochę większej patelni, rozmrażamy, przypiekamy na patelni. Całe piersi z kurczaka przygotowujecie w taki sposób, że kroicie sobie tej wielkości polędwiczki, po czym całość dzielicie trzy razy po równe dwieście gramów za pomocą wagi kuchennej. Ok, w tym miejscu mój kurczak jest pięknie posegregowany. Trzy razy po dwieście gramów jest widoczna granica. W tym momencie zaczynamy zabawę z przyprawami, ale najpierw zalewamy całość sześćdziesięcioma mililitrami oliwy z oliwek. Dokładnie tak. Wszystko sobie jeszcze wcześniej najpierw trzeba dokładnie wymieszać, aby ta oliwa dotarła W każdy zakamarek naszego kurczaka. Pamiętając, aby nie pomieszać naszego podzielonego kurczaka. Ta oliwa jeszcze na koniec zostanie wykorzystana. Ja Wam pokażę, w jaki sposób zostanie dodana do ryżu i do naszych y, warzyw. Okay. Oczywiście przyprawy według własnego uznania. Ja Wam pokażę, czego ja akurat używam i co mi niesamowicie smakuje, jeśli chodzi o brązowy ryż i tą mieszankę warzyw. Jest to przede wszystkim yy, przyprawa chińska pięć smaków od Kamisa. Zwykła przyprawa do kurczaka i trochę ostrej papryki. Całość jeszcze raz mieszam i całość wsadzam do piekarnika. sto osiemdziesiąt stopni. W międzyczasie pilnuję moich warzyw, aby się nie przypiekły. Po rozmrożeniu pod przykryciem będą miały sporą ilość wody, która za chwilkę nam odparuje. Ok, w momencie, gdy skończycie gotować ryż oraz nasze warzywa z mieszanki chińskiej są już gotowe, cały ryż przesypujecie do warzyw i wszystko razem dokładnie mieszamy. Oczywiście w momencie, gdy nie macie takiej dużej patelni, możecie to zrobić na mniejszej dwa razy lub w dużym garnku. Ok, nasze piersi z kurczaka po dwudziestu pięciu minutach pieczenia sto osiemdziesiąt stopni jest gotowy w termoobiegu. Możemy sobie go teraz do trzech pojemników sporcjować. Mm, zapach jest niesamowity. Ok. I teraz to, co nam zostało w naczyniu żaroodpornym, czyli nasza oliwa z oliwek plus przyprawy, wlewamy do naszego ryżu. Całość dokładnie jeszcze raz mieszamy. Teraz nasz ryż będzie nasączony ładnie oliwą z przyprawami, będzie pachnący. Tym sposobem nasze danie będzie zawierało wszystkie niezbędne, zdrowe makrosy. Mamy węglowodany, mamy tłuszcze i mamy białko. Ryż smakuje rewelacyjnie, każde ziarenko jest nasączone tak jakby chińskim sosem. Całość ryżu do pojemników. Ok, tu już podział całej patelni bardziej wizualnie. Nie ma się co rozdrabniać w ważenie. Równo dzielimy na trzy porcje. Także widzicie, tym sposobem wykorzystaliśmy wszystkie składniki. Dokładnie całą paczkę naszego ryżu brązowego, całą paczkę warzyw, mieszanki chińskiej, całego kurczaka, oliwę z oliwek. Dołożyliśmy to, co ta oliwa, która została nam z pieczenia, również jest tutaj zawarta. Przez co ryż nie jest suchy, jest super wilgotny, nasączony przyprawami, co czuć w każdym kęsie. Mm, naprawdę bardzo dobre. Jak widzicie, sprawa prosta, bardzo szybka. Wersja tak zwana studencka, easy. Ja akurat mam porę kolacyjną, więc na pewno jednego boksa sobie zaraz wchłonę.
Mm. Rewelacyjny kurczak soczysty, mocno przyprawiony, jak widzicie obtoczony przyprawami. Ryż tak samo, nie suchy, każde ziarenko wilgotne, nasączone naszą oliwą z oliwek, tak samo z przyprawami. Jeśli się podobało, zostawiajcie łapę w górę, piszcie komentarze, co o tym sądzicie, jakby więcej takich odcinków robić, jak przygotowywać sobie więcej potraw naraz, jak wykorzystać wszystkie składniki, co kupować. A ja za chwilkę Wam wszystko policzę i przedstawię, ile wyszło.
I teraz jak wyglądają koszta takiej potrawy? Za paczkę brązowego ryżu zapłaciłem dwa piętnaście, za mieszankę warzyw cztery dwadzieścia dziewięć, kurczak to koszt dziewięć złotych pięćdziesiąt pięć groszy przy cenie szesnastu złotych za kilogram piersi z kurczaka. Oliwa sześćdziesiąt mililitrów to złoty i cztery grosze. Koszt przypraw wyceniłem na trzydzieści groszy za całość. Całkowity koszt zużytych składników to siedemnaście złotych i trzydzieści trzy grosze, co wychodzi na jednego boksa pięć siedemdziesiąt siedem. Spokojnie parę razy w roku możemy spotkać się z promocjami dochodzących do dwudziestu procent za ryż, za mieszankę. Kurczaka również możecie kupić czasem w cenie dwunastu złotych za kilogram, co przy połączeniu wszystkich, y, promocji daje nam cenę nawet czterech złotych siedemdziesięciu groszy za jednego boksa. Standardowo przedstawiam Wam makrosy i kalorie tej potrawy. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i subskrypcji kanału. Do zobaczenia.